Jak wrażenia po pierwszym dniu?
O Jezu, masa stresu i kupa roboty, brudne ręce, ale skrzynia wymieniona po trasie. Także
Jak daleko zajedzie ten żuk?
tego nikt nie wie, ale pierwsza gruba awaria zaliczona, więc pytanie, co nas czeka dalej. Ale najważniejsze, cel minimum to było dotarcie na start i na razie. No, jesteśmy w Cieszynie, niedaleko przejścia. Właśnie się na chwilkę zatrzymaliśmy, żeby sobie sprawdzić, <laughs> którędy mamy dalej jechać, bo po prostu nie było czasu nawet na przemyślenie trasy i jak chcemy jechać. Ale Bratysława wydaje się dobrym kierunkiem. O, a tam taki fajny wiadukcik w tle. No i tak jak mówiłem, właśnie omijamy trasy, w zasadzie autostrady z tego względu, że no jednak tutaj jest tak, w razie jakiejś mniejszej awarii czy coś, to można na spokojnie sobie zjechać gdzieś na pobocze i po prostu zrobić naprawę, z kimś się skontaktować, szukać pomocy, a wiadomo, że na autostradzie no to jest to zbyt niebezpieczne, żeby tam po prostu sobie tak na luzie się zastanawiać, co można robić. Szymoneczko, ale was tutaj możecie pomachać.
Chwila postoju, gdzieś w Słowacji. Tam też są ekipy. A nasz kierowca ma chwilę odpoczynku.
Najlepsze miejsce. Spróbuję jakoś tak to ogarnąć, żeby stąd sobie kierować. Może się uda.
Odpoczynek.
Przyjdzie człowiek, zaraz powie, co jest nie tak.
Dobra, no to czekamy, nie? Co będziemy się...
Mamy człowieka od takich rzeczy. On, tylko ja nie mogę powiedzieć tak głośno, bo on będzie zaraz mówił, że ja sobie mordę wycieram nim, no ale...
Teraz mechaniczny.
Ładuj, ładuj, ładuj.
No w ogóle nie chcę chodzić nawet na gazie, jak zostało tak.
Ale tego no wpicie.
Czytamy newsy na żywo ze Złombolu.
Żółty żuk miał problem.
No proszę. A, to ten, oni kapcie złapali chyba, wiesz? Oni tam...
O, i ktoś miał mandacik. Chwila nieuwagi i 100 koron mniej w kieszeni.
No pięknie.
Skodą.
Pięknie, pięknie. Jeszcze z Skodą! Kurde. No to nie ma sentymentu.
Pozdrowienia dla Złombolowiczów. O, proszę, wszyscy jechali ładnie. O, była rozmowa z panem policjantem nawet.
I mandacik też? Pobudka czy bez?
Nie, po prostu taka rozmowa.
Aha, tak po prostu, no to dobrze. Że bez mandaciku i pobudki. No dobra. A my tutaj taka trasa przed nami. Zmierzamy sobie do noclegu. Zostało tam ze 30-40 km. No i mieliśmy małą w sumie awarię, nie awarię, ciężko powiedzieć. Nie chciał odpalić ani na gazie, ani na benzynie. Na benzynie prawdopodobnie był zapowietrzony i tylko dlatego nie odpalał. A gaz się skończył chyba? Ale to dziwne, bo by musiał spalić 40 litrów na 100, ale no nie wiem. Też mulił na tym gazie, więc no nie wiadomo, jedziemy. Na razie jedziemy na benzynie, nie zmieniamy. Dojedziemy do noclegu, to może wtedy coś zaczniemy bardziej rozkminiać.
Fajny jest pierwszy dzień Złombolu.
Super, jak tam awarię?
Podoba mi się.
Jak to?
Oby jak najmniej, oby jak najmniej, oby jak najmniej.
Dziękuję za obejrzenie części drugiej. Tradycyjne podziękowania dla wszystkich darczyńców i oczywiście zapraszam do subskrypcji.